Witam Was wszystkich na kanale DOMEL. Witam Was z mojej piwnicy. W filmiku z serii Zrób se sam, czyli kolejny raz będę sobie coś robił, naprawiał, aby zniwelować koszty tego wszystkiego. Może nie do zera, ale koszty, aby zniwelować do zakupu tylko części czy elementów. I dzisiaj postanowiłem się zabawić w elektronika. Jakiś czas temu, słuchajcie, zakupiłem właśnie o taki zestaw. Znalazłem go na Kleinanzeigen i jest to zestaw, kupiłem go bodajże za 40 euro. Wszystko działa. Oprócz baterii, słuchajcie, oprócz baterii. Zakupiłem to z dwoma bateriami, czyli akumulatorami takimi niedziałającymi. Zobaczcie, jak naciskam, to się nic nie pojawia. No i postanowiłem, że no w sumie ja używam tego sprzętu, bo mam też inne sprzęty, jakąś tam podkrajarkę, jakąś tam szlifierkę, mam oprócz tego jeszcze drugą taką wkrętarkę, mam jeszcze kompresor do pompowania oraz przyjdzie jeszcze teraz piła, jakaś szlifierka. No mam tam kilka rzeczy z tego, od tego producenta sprzętów AEG. To jest właśnie taki sprzęt AEG. Widać, no tutaj wkrętarka funkcjonuje, druga też. Mam kilka akumulatorów, ale tak się zastanawiałem, dlaczego mam to wywalić, jak można to oczywiście naprawić. A więc teraz zabierzemy się do tego w ten sposób, że rozkręcimy to i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Ja oczywiście posiliłem się już wiedzą z YouTube'a, ale postanowiłem sobie udowodnić, że z tak minimalną wiedzą uda mi się to naprawić. A więc zaczynamy. Teraz wyszło. No i dobrze, tu mamy odkręcone. W sumie może te śruby chyba tutaj wkręcę z powrotem, albo no zostawię na razie. Może Może trzeba będzie je wykręcić, może trzeba będzie je wkręcić. No teraz to nie jest istotne. No i z tego co pamiętam w tym filmie, tu jest ta antena. Musimy ją odkleić. Włożymy to tutaj. Odegniemy. No i teraz musimy oczywiście ściągnąć te blachy z tego co widziałem. No ciekawe jak je tutaj wtedy. Ale wiecie co? Pierwsze co, zrobię sobie zdjęcie, jak te baterie są włożone, żeby później nie było pomyłki, nie? Bo tu są plusy i minusy. I też to tak włożymy z powrotem, jak było. A więc zdjęcie. Ja już tutaj sobie pozwoliłem to powoli podważać te blaszki. Jedną baterię już jakby wyciągnąłem, jeden paluszek. No troszkę to jest <laughs> powyginane. Nie wiem w sumie czym to najlepiej odlutować. No, nie posiliłem się jakąś wiedzą. Podważam sobie takim śrubokręcikiem i no nie wiem, zobaczymy. Jakoś to tam idzie pomalutku. Pomalutku, pomalutku. I puściło. Niektóre bardzo mocno trzymają. Na przykład z tym tutaj nie miałem takiego problemu, ale ten widzę, no bardzo mocno trzyma. Spróbujemy. Nie wiem, czy to można nagrzać, czy... O, widzę, że poszło tu też. No nic, będziemy walczyć dalej. Postaram się to wszystko popodginać i zobaczymy, czy uda się to stąd wszystko wydobyć. Te wszystkie baterie, wszystkie 5. Dobrze mówię? Tak, 5. No. Myślę, że troszkę przyspieszymy, bo będzie nudno. <laughs> Ale widzicie, jaki sprzęt jest. Taki śrubokręcik. Próbowałem trochę nożykiem. Jednak widzę, nożyk się łamie. I zrobimy to tym. Później zobaczymy, czy będę to lutował, czy zgrzewał. Nie mam jeszcze na to planu. Cóż to do mnie przyszedł za pakiet? Zaraz otworzymy i sprawdzimy.
Ale zapakowane. A, przyszedł materiał. To są te baterie. Super. Przyszedł materiał do nowego filmiku Zrób se sam. Witam w kolejnym dniu zabawy z akumulatorem. Ostatnio nie udało mi się tego, znaczy nie udało mi się z powodów takich, że no, miałem coś pilnego do załatwienia i nie udało mi się tego podgiąć tych blaszek, ale dzisiaj już jestem z powrotem i postaram się to wszystko dokończyć. Albo i tak, a może i nie. Nie wiem, zobaczymy, bo jeszcze przyjdzie mi lutowanie, czego jeszcze nigdy nie robiłem i może być kłopot. Ale wszystkie blaszki podważyłem i uwolniłem baterię. A teraz wyciągnę te baterie. Nie wiem, czy o, w tą stronę, czy w tą, to w sumie jest obojętne. Już dwie wyciągnąłem. Teraz tak, następną. I tutaj to się też obróci. O. Następną. I następną. I uwolniłem te baterie. Teraz tak, chyba już Wam puściłem filmik, w którym przyszły baterie, które zamówiłem. Baterie zamówiłem. Baterie zamówiłem z większym amperażem. Tu Wam wyświetlę w rogu. Tutaj w rogu się powinno pokazać gdzieś, o tu, tu, tu. Z jakim. Jakie były, a jakie są. Kosztowały mnie te baterie 3,60 € bodajże, albo 4 euro cała paczka z wysyłką około 20 euro. A więc będą większe baterie z większym amperażem, powinny lepiej trzymać. No. No i teraz tak, no mam 5 tych bateryjek i postaram je się przylutować. Gdzieś się posiliłem wiedzą, że teraz przyjdą luty tutaj. Najpierw naleję tu cyny oraz tu na te blaszki. Te blaszki wyprostuję, żeby ładnie później dolegały. No i założę te baterie do środka i później to zalutuję od góry, jakby podgrzeję i to cyna, która jest tu i cyna, która będzie tu, czy która będzie, połączy się i będzie to wszystko działać. No, kurde, może się uda. Pierwszy raz w życiu takie coś robię. Niby dla elektryka, elektronika, elektryka, nic wielkiego, dla kogoś, kto umie lutować, ja się normalnie tym jaram, że coś naprawię, zrobię dla siebie. <laughs> Może śmieszne, ale prawdziwe.
Wziąłem do ręki takie szczypce, teraz sobie te blaszki tutaj podprostuję w miarę, żeby to dolegało później i będziemy to lutować. Wychodzi to ładnie. Troszkę je dognę tutaj, żeby to przylegało ładnie. No dobra, a my widzimy się za chwilę. Podprostuję te blaszki, wyciągnę lutownicę i przygotuję się do lutowania. A więc tak, przygotowałem sobie lutownicę, już ją włączyłem. Cyna do lutowania i kalafonia chyba tak to się mówi. No i teraz nałożę tutaj luty, czyli cyny. I zostawię to tak, jak nałożę. Kurczę, tyle wiem co nic w sumie <laughs> o lutowaniu. No ale spróbujemy jakoś to zrobić. Ja tam, żeby was nie zanudzać lutowaniem, to za chwilkę przyspieszę. Powiem tak, wygląda to makabrycznie, kurwa, moje pierwsze luty w życiu. Nie wiem w sumie, co robię źle. Może dowiem się w komentarzach. Ale się trzyma, nie? Widzę, że się trzyma. Te dwie pierwsze baterie się trzymają, także... Może na końcu <laughs> będzie już lepiej, nie? Co lut to będzie lepszy, bo to już troszkę lepiej wyszło, minimalnie lepiej. No tu to jest makabra totalna. Tutaj też nie jest lepiej. No a no tu troszkę lepiej, kurwa. Oj. Dobra, dokończę to jutro, bo już dzisiaj nie za bardzo mam czas. No, także widzimy się później.
Zobaczcie, jak to wyszło. <laughs> To jest filmik chyba, jak nie lutować baterii. Ja nie wiem, czy to będzie w ogóle funkcjonować, słuchajcie. Kuźwa masakra. Prawdziwy Janusz lutowania, nie? Ja pierniczę, w ogóle nie wiem, czy ta obudowa się tu zmieści. Oj, coś tu brzdynk, brzdynk robi. No nie wiem, niby się trzyma. Kontrolka mruga. Złożę to, spróbuję to naładować i będziemy wiedzieć, czy to będzie chodzić, czy nie będzie chodzić. No nie wiem. Słabo to wygląda. A więc jak mi się udało to zrobić? Ostatnio miałem straszne problemy, żeby złożyć tą baterię. Ale udało mi się. Wziąłem tą lutownicę grubą. Pokażę Wam na tej drugiej baterii gdzieś, gdzie jest. Bo już nie nagrywałem tego, byłem trochę zły, że tak to słabo mi wychodzi, ale tutaj te luty w tej baterii jeszcze raz zrobiłem tą grubą lutownicą, po prostu wkładałem ją tu pod spód i naciskałem śrubokrętem tak z góry. No i to się troszeczkę zmniejszyło, weszło w obudowę. No, teraz podłączyłem ładowarkę i zobaczymy, czy to działa. Bateria się ładuje, jak widzicie. Także w sumie wszystko zakończyło się sukcesem. O, jestem przeszczęśliwy, powiem wam. <laughs> Ale co do lutowania, jeśli chodzi, to muszę się jeszcze wiele nauczyć. No. Żegnam was z mojej piwnicy. Mam nadzieję, że miło się oglądało. Pozdrowienia, cześć!